Jeśli nie chcesz przegapić kolejnego podcastu Dorwać Bestię, pamiętaj o subskrypcji i łapce w górę. Dziękujemy.
Dorwać Bestię w RMF FM.
Imię i nazwisko. Michael Skakel. Miejsce i czas. Stany Zjednoczone, Greenwich, 30 października 1975 roku. Liczba ofiar. 1. Do tej pory przebywa na wolności.
Dorwać Bestię w RMF FM.
Belle Heaven, jak sama nazwa wskazuje, miało być rajem dla zamożnych elit Greenwich w stanie Connecticut. Ogrodzone i strzeżone osiedle, niedostępne dla przypadkowych przechodniów, gromadziło pracowników wielkich korporacji i spadkobierców fortun. Życie mieszkańców tej ekskluzywnej enklawy było pozbawione trosk, przynajmniej tych materialnych. Jedną z nich była Martha Moxley. Jej rodzice byli świeżo upieczonymi nowobogackimi, którzy dzięki korporacyjnej karierze jej ojca sprowadzili się do Belle Heaven w 1974 roku, zamieszkując duży dom z basenem i pięknie urządzoną działką. 15-letnia wówczas dziewczyna była popularna wśród rówieśników. Dobrze radziła sobie w szkole i przeżywała swoje pierwsze miłości. Jej chłopakiem był Peter, nastolatek mający opinię łobuza. Jak sama wspominała w pamiętniku, raz traktował ją czule i z troską, kiedy indziej był obojętny i nie poświęcał jej czasu. 30 października 1975 roku, dzień przed Halloween, wszystkie dzieciaki z sąsiedztwa planowały imprezę. Dorośli, znając możliwości swoich latorośli, na tę okazję wynajęli dodatkowego ochroniarza, który miał pilnować, żeby intensywność owych psikusów nie doprowadziła do jakichś zniszczeń. Centrum imprezy miał być dom rodziny Skejkalów. Marta pojawiła się tam o 19:00. Łącznie wydarzenie zgromadziło około kilkudziesięciu uczestników. Ekipa razem ruszyła eksplorować Belle Heaven, a po kilku godzinach zabawy wrócili do punktu wyjścia. Ochrona nie zarejestrowała żadnych destrukcyjnych ekscesów, więc wieczór przeszedł w społeczności bez negatywnego echa. Dzieciaki rozeszły się do domów. Tylko Marta nie pojawiła się u siebie.
Gdzie ona może być? Już późno.
Spokojnie, kochanie, to są nastolatki. Pewnie przemknie się po cichu do siebie, jak się już pożegna z Peterem.
Czas mijał, a dziewczyna nie pojawiała się w rodzinnym domu. Niepokój matki sięgał zenitu. Około 2:00 w nocy zdesperowana zaczęła dzwonić do sąsiadów, rozpytując, czy ktoś ją widział. Koleżanka Marty, Julie Skakel, powiedziała jej, że widziała dziewczynę po raz ostatni w towarzystwie swojego brata Tomiego. Chłopak utrzymywał, że widział ją ostatni raz około 21:30, gdy kierowała się w stronę domu.
Skakelów od Moxleyów dzieliło raptem 150 metrów, więc powinna trafić do siebie po najdalej kilkunastu minutach. Jednak tak się nie stało. Nad ranem mocno zaniepokojeni rodzice wezwali na pomoc policję. Przybyli na miejsce funkcjonariusze, słyszeli podobne historie już setki razy, więc rutynowo uspokajali zaniepokojonych Moxleyów, jednocześnie przeszukując dom, by sprawdzić, czy dziewczyna nie wślizgnęła się doń po cichu, by uniknąć konsekwencji ze strony rodziców.
Masz coś?
Ani śladu dziewczyny. Pewnie utknęła u chłopaka i teraz nie wie, jak wrócić, żeby nie dostać szlabanu.
W Belle Heaven wstał kolejny dzień. Wieść o zaginięciu Marty rozeszła się po osiedlu. Wielu z sąsiadów zadeklarowało pomoc i zaczęło szukać dziewczyny, w tym jej najlepsza przyjaciółka Sheila. Eksplorowała okolice, zaglądając we wszystkie znane im miejsca. W końcu dotarła pod dom przyjaciółki i nawet tutaj postanowiła się rozejrzeć. Podczas przeszukiwania ogrodu dokonała przerażającego odkrycia.
Panowie tutaj! To chyba Marta.
W zaroślach okalających działkę Moxleyów leżało ciało Marty. Już na pierwszy rzut oka było widać, że dziewczyna została ciężko pobita. Być może także zgwałcona, na co wskazywała opuszczona bielizna. Zespół ratowniczy przybyły na miejsce stwierdził zgon. Funkcjonariusze natychmiast przystąpili do przeszukania okolicy. Dosłownie kilka metrów od ciała znaleźli odłamaną główkę kija golfowego, prawdopodobnego narzędzia zbrodni. Pierwsze wnioski wskazywały na to, że dziewczyna została napadnięta od tyłu podczas powrotu do domu. Morderca najprawdopodobniej ogłuszył ją i zaciągnął w krzaki, gdzie pobił i chciał wykorzystać seksualnie. Jednak późniejsza sekcja zwłok nie wykazała, że doszło do gwałtu.
Jak myślisz, to jakiś przypadkowy napastnik?
Nie, nierealne. Po pierwsze, całe to osiedle jest jak koszary, zamknięte i strzeżone, więc żaden włóczęga ani przypadkowy przechodzień tu nie trafi. Po drugie, brutalność ataku wskazuje, że sprawca miał jakiś osobisty, emocjonalny stosunek do ofiary.
Odrzucony amant.
Być może.
Śledczy postanowili odtworzyć bieg wydarzeń feralnego wieczora. Zaczęły się przeszukania okolicy i przesłuchania sąsiadów. W domu Skakelów, który był centrum imprezy, funkcjonariusze dokonali tylko pobieżnych oględzin. Żaden policjant nie odważyłby się nękać owdowiałego 2 lata wcześniej Rushtona Skaikela, ojca siódemki dzieci, człowieka bardzo zamożnego i powiązanego ze słynną prezydencką rodziną Kennedy. W domu tym nie działo się dobrze. Po śmierci żony Rushton zatopił smutki w alkoholu, nie zwracając specjalnej uwagi na wychowanie dzieci. Te natomiast miały dostęp do dużych pieniędzy przy braku kontroli. Taka mieszanka działa wybuchowo na każdego nastolatka. Podsycała ich pewność siebie, poczucie wyższości i bezczelność. Detektywom wkrótce udało się ustalić prawdopodobny bieg wydarzeń tragicznej nocy.
O 19:00 Marta dociera do Skakelów, ale nie wchodzi do domu. Przed posiadłością stoi zaparkowane auto, a w nim 15-letni Michael Skakel, a wkrótce dołącza do nich 17-letni Tommy Skakel. Około 9:30 do samochodu wsiada 21-letni Rushton Jr. i każe dzieciakom wysiadać, bo ma odwieźć do domu kuzyna Jimmy'ego. Małolaty wysiadają, Marta rozmawia jeszcze chwilę z Tommym, po czym udaje się w stronę domu.
Czyli z tego wynika, że w ogóle nie wchodziła tej nocy do Skakelów.
Na to wygląda.
Według zeznań uczestników imprezy Michael pojechał razem z Rushtonem juniorem odwieźć kuzyna, a Tommy po rozstaniu z Martą poszedł do domu. Tu dalszy ciąg wydarzeń pozostał nieznany. Jedynym tropem był złamany kij golfowy. Nie był to zwykły tani kij, tylko markowy, ekskluzywny, należący do tej samej serii, którą posiadali Skakelowie. Rushton senior zeznał, że jego dzieci nie mają w zwyczaju zachowywać porządku, stąd kije golfowe były często porozrzucane po ogrodzie, do którego mogli mieć dostęp wszyscy mieszkańcy osiedla. Śledczy postanowili wziąć pod lupę nowego lokatora domu Skakelów, zatrudnionego niedawno korepetytora 24-letniego Kennetha Littletona. Młody nauczyciel, wynajęty do poprawy wyników edukacji latorośli Rushtona seniora, zamieszkał w posiadłości dokładnie w dniu zbrodni, 30 października. Przesłuchania nie wniosły jednak niczego nowego. Kenneth w ogóle nie znał Marty Moxley. Przesłuchania z użyciem wariografu dawały niejednoznaczne wyniki, jednak w toku dalszych badań wyszło na jaw, że Littleton cierpi na chorobę afektywną dwubiegunową i to ona miała wpływ na wątpliwości wykazane przez tzw. wykrywacz kłamstw. Udało się ustalić, że młody nauczyciel feralnego wieczora oglądał telewizję. Około 21:45 służąca rodziny poprosiła go, by sprawdził źródło hałasów w okolicy domu. Niczego nie zauważył na zewnątrz. Nie odnotował również obecności synów Rushtona seniora w domu.
Tommy Skakel widział ją ostatnią. To na nim musimy skoncentrować działania.
Zgadzam się, ale badaliśmy go wariografem już 2 razy.
Dobra wola Rushtona seniora z czasem zaczęła gasnąć. Po kilku miesiącach ze współpracującego sąsiada zmienił się w zasłaniającego się prawnikami oponenta śledczych. Tym samym urwał się ostatni wątek podjęty przez detektywów i śledztwo utknęło na kolejnych 16 lat. W 1991 roku aresztowano podejrzanego o gwałt Williama Kennedy Smitha. Z uwagi na rodzinne koneksje postanowiono sprawdzić, czy nie miał nic wspólnego z morderstwem Marty Moxley. Na wieść o wznowieniu śledztwa Rushton Skakel zatrudnił prywatnych detektywów do monitorowania działalności policji. Przełom nastąpił dopiero w 1995 roku.
Słyszałeś? Młodzi Skakelkowie zmienili zeznania.
Powiedzieli coś nowego?
Tak, między innymi to, że w 75. kłamali.
Tommy Skakel przyznał się, że podczas przesłuchań po zbrodni ukrył fakt, że nie rozstali się z Martą o 21:30. Przeciwnie, spotkali się w ustronnym miejscu i uprawiali erotyczne pieszczoty. Około 22:00 rozstali się i udali do domów. Michael Skakel zeznał, że około 23:00 udał się pod dom innej piętnastolatki, która wpadła mu w oko, lecz nie udało mu się jej wywabić na zewnątrz, więc zaspokoił się w ogrodzie dziewczyny i wrócił do domu. Prokuratura w toku przesłuchań środowiska obu braci postanowiła postawić zarzuty Michaelowi. Jak się okazało, jeden z jego szkolnych kolegów twierdził, że Skakel niejednokrotnie opowiadał mu, że kiedyś kogoś zabije i ujdzie mu to na sucho, bo należy do rodziny Kennedy. Opowiadał mu także, że rozwalił głowę jednej dziewczynie, która odrzuciła jego zaloty. To wystarczyło, by w 1996 roku Michael Skakel z zarzutem zabójstwa stanął przed sądem. Proces, oparty na poszlakach, był mozolny. Jednak w 2002 roku doszło do skazania. Według sędziego zamroczony alkoholem i odrzucony nastolatek był sprawcą zbrodni. Michael Skakel dostał wyrok 20 lat więzienia. Stały za nim jednak duże pieniądze i wpływy. W 2013 roku doszło do rewizji procesu. Wskazano na zaniedbania ze strony obrony, do których przychylił się sędzia i zezwolił na kaucję. Oskarżony wyszedł na wolność i cieszy się nią do dziś, czego nie może przeboleć matka ofiary.
Gdyby nie koneksje i majątek, morderca mojej córki po prostu by siedział. A tak to ta sprawa się będzie ciągnąć w nieskończoność.
Poznaj sekrety największych zbrodniarzy świata. Dorwać bestie w RMF FM.